Rak, luty 2026. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję dla Was karty. Pierwsza karta to jest zdrowie w tym miesiącu. 5 kielichów. Miłość i uczucia. Paź buław. Praca i finanse. Mag. Rodzina i przyjaciele. Paź monet. Wy w tym miesiącu. Rycerz mieczy. Niemiłe w tym miesiącu. Siódemka kielichów. Rada w tym miesiącu. Rycerz buław. Zdrowie, piątka kielichów. Emocje. Zwróć uwagę na stany emocjonalne. Szukaj wsparcia lub pomocy. Nie tłum emocji w sobie. Skup się na tym, co działa, a nie tylko na stratach. Miłość i uczucia, giermek buław. Wiadomości. Świeża energia, spontaniczność, początek nowego etapu. To też są nowe znajomości, flirty, ekscytujące znajomości. Dla osób w parach to czas na nowe pomysły, na wspólne spędzenie czasu. Praca i finanse, mag. Wykorzystanie wiedzy, wykorzystanie talentu. Możemy dostać nową propozycję pracy. To też jest kontrola nad sytuacją. Wprowadzimy zmiany. To też jest dobry miesiąc pod względem finansów. Rodzina i przyjaciele, giermek monet. To jest otwartość na naukę. To są małe gesty i codzienne wsparcie. Nie słowa, ale czyny. To też jest budowanie więzi małymi krokami. Wy, rycerz mieczy. To jest szybkie działanie, energia, ruch do przodu, odwaga w stawianiu czoła problemom. Ale to też jest impuls i konflikty.
Niemiłe w tym miesiącu siódemka kielichów. Rycerz kielichów jest moim konikiem w tarocie i również siódemka kielichów jest moim konikiem. Nie bujaj w obłokach. Nie bujamy w obłokach, tylko mocno stoimy na ziemi. To są iluzje, to są marzenia o czymś nierealnym i nieosiągalnym. Miłe w tym miesiącu rycerz buław. To jest świadomość popełnionego błędu. To są działania z dużą odwagą. Działaj z odwagą, energią, pasją. Bądź aktywna, aktywny. Odkrywaj nowe możliwości, ale pamiętaj o rozsądku. Pomocny będzie młody człowiek. I wylosuję dla Was kartę anielską. Istnieje coś lepszego. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.